Witajcie, bracia i siostry. Z tej strony Mike z We Are the Saints. Mam dla was kolejne przesłanie od Pana i pojawiło się ono w ciągu ostatnich kilku dni. To było coś, co zajęło Panu i mnie kilka dni, abyśmy mogli się spotkać i razem przez to przejść. I o tym właśnie będziemy rozmawiać. Wszystko to jednak zaczęło się kilka dni temu, może nawet tydzień temu, kiedy w duchu zacząłem słyszeć w mojej głowie pewną melodię piosenki, której nie słyszałem od naprawdę bardzo, bardzo długiego czasu. Była to piosenka, która jest dosyć stara, ukazała się wiele lat temu. Nie widziałem, nie słyszałem wcześniej tej piosenki. Od bardzo, bardzo dawna i nie wiem, czemu ta melodia tak grała mi w głowie, lecz często mi się to zdarza, kiedy jestem z Panem. Słyszę różne piosenki, a Pan zawsze puszcza mi je z samego rana, gdy tylko wstanę. One będą mi grały w głowie, kiedy wstanę i nie wiem dlaczego. Akurat te piosenki. Mówiłem już o tym w przeszłości, ale Pan zazwyczaj przyciąga moją uwagę w ten sposób niezależnie od tego, jaki jest tego cel. Nie jestem w 100% pewien dlaczego. Jakoś to do mnie przemawia. Tak więc muzyka do mnie mocno przemawia, mimo że w zasadzie nie gram na żadnych instrumentach, ani nie mam nic wspólnego z muzyką. Po prostu tak to już jest. Więc ta piosenka grała nieustannie, w kółko przez kilka dni i myślałem sobie i słyszałem w duchu, jak Pan mówi, to jest coś, o czym chcę porozmawiać. To jest temat. Pamiętam, że pomyślałem, dobrze tak, porozmawiamy o tym. Porozmawiamy, kiedy udam się do mojej osobistej komory modlitewnej i będę gotów na refleksję. Później, tak mniej więcej następnego dnia lub parę dni później, zdarzyło się, że akurat byłem na stacji benzynowej. I właśnie ta piosenka leciała z głośników na stacji benzynowej, kiedy tylko do niej wszedłem. Byłem świadomy, że Pan mówił mi, to jest dla ciebie potwierdzenie. A ponieważ mam tendencję, by odkładać pewne rzeczy na później, szczególnie gdy jestem bardzo zajęty, czy to pracą, czy też sprawami z mojego osobistego życia. Więc odkładałem to trochę na później, a Pan oczywiście o tym wiedział, dlatego wbił mi to do głowy, mówiąc, słuchaj, teraz słyszysz to swoimi ziemskimi uszami, to jest coś, o czym pragnęliśmy, abyś opowiedział. A zatem wróciłem do domu i zaczęliśmy o tym rozmawiać.
Co chcę zrobić, to nie ujawniać tytułu utworu, ale odczytać refren, który ciągle rozbrzmiewał w mojej głowie. Następnie przejdę od razu do jego przesłania, a potem będę miał coś do powiedzenia dla wszystkich, którzy są częścią ciała Chrystusa na zakończenie tego komunikatu. Więc myślę, że po prostu zmówię krótką modlitwę w związku z tym, bo było to dla mnie trudne przesłanie do wyrecytowania i ciężko mi było w to wejść. Aby zagłębić się w to, z Panem, by to wszystko spisać, ponieważ zdawałem sobie sprawę, że to przesłanie będzie zawierało trudne prawdy. Ale nieważne, zanim zacznę, odmówię krótką modlitwę. Panie Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za możliwość przekazywania tych przesłań Twoim owieczkom. Panie, mam tylko nadzieję, że mogę być najlepszym pasterzem, jakim tylko potrafię, aby prowadzić Twój lud. I modlę się, aby to przesłanie rozbrzmiało i dotarło do ludzi, i żeby wróg nie mógł go zatrzymać, powstrzymać, zabrać, ani wyrwać z serc Twoich dzieci. I modlę się, aby to przesłanie rozprzestrzeniło się, aby obfitowało w owoce i powróciło do Ciebie z licznymi dobrodziejstwami i plonami. W imieniu Jezusa modlę się. Amen. Więc refren, który wciąż słyszałem, brzmiał dokładnie tak. Refren brzmi: ludzie zabijają, ludzie umierają. Dzieci cierpią, a ja słyszę ich płacz. Czy mógłbyś praktykować to, co głosisz? Czy nadstawiłbyś drugi policzek? Ojcze, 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 pomóż nam. Ześlij jakieś wskazówki z góry, bo ludzie zmuszają mnie do zadawania sobie pytania, gdzie podziała się miłość. Więc, jak możecie sobie wyobrazić? Słuchając tego refrenu ciągle i ciągle, dzień po dniu, przez kilka dni, pomyślałem sobie, człowieku, coś się dzieje. A kiedy usłyszałem go na stacji benzynowej, wiedziałem, że to jest to przesłanie. Więc przystąpiłem do modlitwy, przyszedłem, by szczerze porozmawiać z Panem i stało się tak, że... Więc w zasadzie przyszedłem i powiedziałem, Panie... Wiecie, powiedziałem, Panie, przepraszam, zasługujesz na coś znacznie lepszego niż to, naprawdę, na więcej niż ja. Za to, że tak bardzo ociągałem się i nie przystąpiłem od razu do przekazu, ani nie udałem się prędko do komory modlitewnej. A Pan natychmiast odpowiedział mi tymi słowami, co sprawia, że sądzisz, iż nie dorastasz do moich oczekiwań? Odpowiedziałem wtedy, to dlatego, że często wszystko odkładać na później. Po prostu taki już jestem. A Pan rzekł, więc co z tego i cóż dalej? A ja na to, cóż, czuję, że to utrudnia twoje przesłania i twoją misję. A on odpowiedział, nieprawda, moja gołąbko, co nazywasz słabością ciała, to siła ducha. Znam cię bardzo dobrze i rozumiem twoje serce.
Więc powiedziałem, obawiałem się tego przesłania. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego właściwie się go bałem. Ale, tak jak już wcześniej wspomniałem, było coś w tym przesłaniu, o czym po prostu nie byłem do końca pewien, czy chcę swobodnie rozmawiać i o tym mówić. Pan odparł natychmiast i rzekł, ja ci powiem. To dlatego, że za każdym razem odczuwasz lęk, czy poprawnie przekażesz przesłanie i czy jasno usłyszysz, mimo że w głębi duszy wiesz, iż tak właśnie jest. Ale wolisz poświęcić swój czas i nie śpieszyć się, co jest dokładnie tym, jak cię stworzyłem. Gdybyś zbyt szybko działał, tak jak na początku, ten kanał nie radziłby sobie tak dobrze. A więc nawiązuję tutaj do tego, co było 6-7 lat temu, kiedy uruchamiałem ten kanał. Naprawdę wiele rzeczy, o których mówiłem, udostępniałem i publikowałem na kanale było. Naprawdę się z tym nie spieszyłem. I tak naprawdę najpierw nie czułem tego w duchu, a moje rozeznanie nie było jeszcze wystarczające. To mogło być pewną przeszkodą. I faktycznie tak było. Musiałem więc, wiecie, zrobić coś innego, wziąć wolne pewne rzeczy, wyeliminować. I to był dla mnie zdecydowanie czas przycinania. Potem wróciłem i powiedziałem, Panie, to brzmi jakbym musiał być doskonały. Ale tu nie chodzi o doskonałość, chodzi o wyczucie czasu. Gdy to mówiłem, pomyślałem, czy chodzi o czas? Odpowiedział, tak, Mikaelu. Powiem szczerze, zdecydowanie wolę kogoś, kto zwleka z rzeczami, niż perfekcjonistę. Nie popełnij błędu, jeśli jesteś samozwańczym perfekcjonistą, który uważa, że musi zrobić coś doskonale według ludzkich standardów, to wywodzi się z pychy. Słyszałeś mnie, z pychy, to nie jest dla mnie. A jeśli nie jest ode mnie, to od kogo pochodzi? Pokora jest dla mnie wspaniałym skarbem. Mogę uczynić wiele z duszą, która ma w sobie pokorę. Pamiętasz, o co cię prosiłem wiele, wiele lat temu? A on mówił o mnie, a ja na to, tak, pamiętam, jak rozmawiałem z tobą o... A więc na samym początku, bardzo krótko po tym, jak miałem swoje spotkanie, moje osobiste doświadczenie z Jezusem, rzekłem, nade wszystko niech zachowam pokorę. Co tylko musisz. Gdy rozważałem te słowa, on powrócił i oznajmił, powierzyłeś mi autorytet nad twoim życiem i właśnie to czynię. Na to odparłem, przepraszam cię, panie, że niekiedy z tego powodu narzekam. Ja też potrafię narzekać.
Pan odrzekł, słyszę cię, synu, i przebaczam ci. Zatem staraj się dziękować w trudnych chwilach i we wszystkich sytuacjach. Pozwólcie, że coś tutaj dodam, to jest ostrzeżenie. Jeśli zależy ci na byciu doskonałym w oczach ludzi, będę zmuszony cię skorygować. Pycha kroczy przed upadkiem, a im większa pycha, tym większy upadek. Okażę ci miłosierdzie, jeśli najpierw przyjdziesz do mnie i okażesz skruchę. Ale jeśli nie rozpoznasz swojej pychy, cofnę się i pozwolę, by wróg cię przesiał. Więc rozpoznajcie ją, moje dzieci. Wtedy zapytałem, Panie, czy odkładanie na później to grzech? A Pan odpowiedział, samo w sobie nie jest, lecz może prowadzić do lenistwa i ociężałości. Bądź ostrożny. Proś o moją łaskę, by pomogła ci ruszyć do przodu, tak jak to wielokrotnie czyniłeś w przeszłości. A ja odparłem, dobrze, rozumiem to. Więc zapytałem, Jezu, wiem, że chciałeś porozmawiać o tym. Jak miłość ostygła wśród ludzi? Wtedy Pan zaczął mówić, moje dzieci, moi umiłowani synowie i córki, jedynym sposobem, by zwalczyć zło na tym świecie, jest miłość. Nie ma po prostu żadnej innej drogi. To jest jedyny sposób. Widzę wśród mojego ludu tych, którzy zaniedbują wdowę i sierotę. Moje dzieci, co się dzieje? Ten świat potrzebuje waszej miłości i to teraz. A co więcej, w chwili, gdy on wypowiadał te słowa, w jego oczach pojawiły się łzy i ja także miałem łzy w swoich oczach. Poczułem wtedy wszechogarniające i niezmierzone uczucie, że on był naprawdę, ale to naprawdę bardzo, bardzo poruszony tą częścią przesłania i naprawdę to czułem, to przepływało. Więc było to dość trudne. Pan kontynuował dalej. Polityka i opowiadanie się po którejś ze stron w sprawach społecznych nic nie znaczą. Jedynym sposobem, by ludzie do mnie przyszli, jest miłość. Robienie czegoś ekstra, przejście tej dodatkowej mili, prawienie sobie komplementów, pomaganie potrzebującym, zatrzymanie się na autostradzie, by sprawdzić, czy kierowca nie potrzebuje pomocy przy zmianie opony, napisanie do starego znajomego, co u niego. Czy potraficie znaleźć sposoby, przepraszam, możecie znaleźć sposoby, by pomóc innym? Jeśli mnie poprosicie, wskażę wam, jak pomagać. Okazujcie miłosierdzie, a miłosierdzie będzie wam okazane.
Powiedziałem, Panie, myślę, że to przesłanie. Myślę, że to przesłanie jest całkiem jasne, Panie. I jeśli mam coś dodać, co zresztą zrobiłem, powiedziałem, a wróg liczy na to, że damy się wciągnąć w światowe namiętności, a nie w te Boże. Pan odparł, dobrze, gołąbku mój. Ludzie moi, na waszą ziemię nadciągają ciężkie chwile i wielu będzie potrzebować wsparcia. To może być wasze powołanie życiowe. A po co was stworzyłem? Bardzo możliwe, że możecie być dla kogoś nadzieją, aby powrócił do mnie, by doświadczyć mojego miłosierdzia. Wojna nadciąga do Ameryki i na cały świat, a ja potrzebuję, by moje dzieci światłości były prawdziwą latarnią. Latarnia dla statków na wzburzonym morzu. Ta zorza polarna jest wspaniałym symbolem mojej miłości do całej ludzkości, by pokazać, że moje światło świeci nawet w największej ciemności. Wkrótce znaczna część świata będzie miała okazję ujrzeć te zjawiskowe zorze, jak nigdy dotąd. To jest moje dzieło, by spróbować przyciągnąć uwagę Ziemi, zanim podejmę bardziej drastyczne kroki. Nigdy nie życzyłbym tego ludzkości, ale jestem zobligowany wypełnić wolę mojego Ojca Niebieskiego. Módlcie się, dzieci, o miłosierdzie, a Ojciec Niebieski wzruszy się do łez. Więc zapytałem Pana, Panie, poprosiłem Ojca o miłosierdzie dla ludzkości. Dotknąłem jego dłoni, a on na mnie spojrzał. Wiedziałem też, że wsłuchiwał się w modlitwy świętych. Widziałem cię, jak klęczałeś w pokorze przed obliczem Ojca. W wielkim bólu, więc żarliwie go błagałem. Zatem to, o czym tutaj mówię, to fakt, że podczas modlitwy i medytacji wizualizuję siebie, rozmawiającego z Ojcem w głębi mojego umysłu lub w najskrytszych zakamarkach mojej duszy. I nie wiem, czy to jest jakiś dar, czy może po prostu coś, co udaje mi się robić od dłuższego czasu, a potem po prostu pozwalam, aby te obrazy same się rozwijały. I zrobiłem to, ponieważ Pan był w wielkim bólu. Wrzuciłem coś na Discorda, prosząc wszystkich o modlitwę. Zamieściłem post na YouTubie, prosząc wszystkich o modlitwę. I to przesłanie w pewnym sensie idealnie dopasowało się do tej prośby o modlitwę, którą wcześniej przedstawiłem. Więc w tamtym momencie, mówiłem do Pana, że błagałem Ojca w sprawie wszystkiego, co miało się wydarzyć lub mogło się dziać, co mi leżało na sercu. Wtedy to Pan przemówił do mnie ponownie. Rzekł, mój synu, uczyniłeś to więcej niż jeden raz i jestem z ciebie niezmiernie dumny. A wy wszyscy módlcie się dalej. Jeszcze nie wyszliśmy na prostą. Moje gołąbki, wasze modlitwy są modlitwami świętych, o których pisze objawienie. Są dla Ojca słodkim zapachem. Módlcie się dalej psalmami. Odmawiajcie dalej psalmy i odmawiajcie koronkę do miłosierdzia Bożego. Razem damy radę.
Powiedziałem więc do Pana: Panie, nie chcę zmieniać tematu, ale wspomniałeś już o wojnie w tym przesłaniu. Czy o to właśnie chodziło w tym wszystkim? Pan odpowiedział: Tak, mój synu umiłowany, mój gołąbku, wojna to niezwykle straszny czas. Wielu z was, którzy tego słuchacie, nie wie, czym jest wojna. Módlcie się, aby wasi synowie i córki powrócili do mnie. Módlcie się, by oddali mi chwałę, a ja uzdrowię Amerykę. Nie miejcie złudzeń, kiedy upadnie Ameryka, skończy się wolność na całym świecie. Nasz Ojciec Niebieski potrzebuje zobaczyć nasze oddanie miłości. Powiem wam to ponownie, a mój umiłowany syn Michael bardzo dobrze o tym wie. Miłość stanowi istotę mojego przesłania. Miłość stanowi istotę moich pism i mojego słowa. Kochajcie więc Boga całym sercem, duszą, umysłem i siłą, a bliźniego jak siebie. To są nie tylko słowa, lecz wszystko. Tym z was, którzy uparcie trzymają się mojego starego przymierza, mówię wam prawdę. Osądzę was na podstawie tych dawnych przykazań, których w żaden sposób nie jesteście w stanie wypełnić. Więc co właściwie zamierzacie zrobić w tej sytuacji? Dlaczego trzymacie się starych tradycji? Trzymajcie się mnie. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dziękujcie mi za wszystko, co dla was zrobiłem. Ja jestem prawdą, a szukający prawdy znają mój głos. Miłość jest w moim każdym tchnieniu, a ja wlewam w was życie. Naśladujcie mnie, a nie stare przymierza. Ja jestem starym przymierzem i wyraźnie wam mówię, bez żadnych metafor. Jeśli będziecie naśladować mój przykład miłości, wypełnicie wszystkie moje słowa zapisane w piśmie, zarówno w Nowym, jak i w Starym. Rozumiecie? Więc gdy mnie pytacie, jak mam ci służyć, albo czy czynię to, czego ode mnie oczekujesz, moja odpowiedź brzmi, czy kochasz z całego serca, najlepiej jak tylko potrafisz? Czy prosicie mnie o pomoc, by to robić? Czy potrzebujecie łask, aby pomóc wam stać się bardziej miłującymi? Jeśli tak jest, to wspaniale, gdyż czynicie dokładnie to, o co was proszę. Jeśli nie, to od tego musimy zacząć. I znowu, nie ma w tym żadnego wstydu. Bycie wystarczająco pokornym, aby przyznać, że potrzebujesz pomocy, jest piękne w moich oczach. Więc nie wstydźcie się, nie potępiam was. Zachęcam do dobra. Pytam ponownie, gdzie się podziała, ach, ta miłość? I to był koniec tego przesłania. Więc Było to dla mnie niemałe wyzwanie. To przesłanie dotarło do mnie głęboko. Zmagałem się z pewnymi kwestiami, które Pan i ja wspólnie rozpracowywaliśmy. I jest już po prostu bardzo późno. Czas mija szybko. I my naprawdę wszyscy musimy się wspierać się nawzajem, dawać sobie wzajemne oparcie i zaprzestać tych wszystkich podziałów. Zaprzestańcie kłótni o słowa lub o interpretację jednego słowa. Przestańcie się spierać o drobnostki. Wiecie, przecież Pan Bóg nigdy nie powiedział: kochaj Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją siłą i całym swoim umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego, chyba że się z tobą nie zgadzam. Nigdy nie powiedział: kochaj bliźniego swego jak siebie samego, chyba że nie zgadzam się z tobą w pewnych kwestiach w piśmie. Nigdy tak nie powiedział. To jest prawdziwy strzał ostrzegawczy wymierzony w tych, którzy na próżno wypowiadają swoje własne słowa, by siać podziały w ciele. Wiem to doskonale, opierając się na moim własnym, osobistym doświadczeniu. I byłem przez lata napominany. Więc, jako że Chrystus jest głową ciała i wszystkimi jego członkami, wszyscy musimy współpracować dla dobra Ewangelii z jednością i miłością, aby osiągnąć wspólny cel. Nic, absolutnie nic nie sprawia mi większej dumy niż widok ludzi, których znam, którzy będą pokorni i zmienić temat lub nie wdawać się w spory i nie walczyć o coś drobnego. Nawet jeśli mają rację, pamiętając, że naszym nadrzędnym celem jest uświadomienie sobie, że przesłanie Ewangelii i pracować na roli, aby zebrać żniwo, jest absolutnie najważniejszą rzeczą, którą możemy robić. To kluczowe. Ufy. Chcę też wspomnieć, że Pan mówił mi o paru innych sprawach, gdzie, wiecie, Pan sprawi, że ja i zespół, który tu tworzymy w We Are the Saints, będziemy posługiwać ludziom i głosić Słowo Boże, przemawiając do nich. Po prostu nie jestem pewien, czy Pan zamierza to robić w ten sposób poprzez, wiecie, czy poprzez Zoom, czy przez StreamYard, czy na spotkaniach online, czy też będziemy to robić fizycznie, w osobistym kontakcie. A przesłanie od We Are the Saints, które chcę przekazać, brzmi, że Jezus cię kocha. I kocha cię bardziej, niż jesteś w stanie to pojąć, a miłość jest odpowiedzią na to wszystko.
Wielu ludzi musi to usłyszeć. Są grupy potrzebujące tego. Jeszcze nie do końca wiemy, czy Pan nakaże nam udać się do konkretnego miasta, stanu, prowincji czy gdziekolwiek indziej. I wiecie, zorganizować salę konferencyjną lub inne odpowiednie miejsce spotkań. Salę spotkań, aby następnie spotykać się z ludźmi. Jeszcze nie jestem tego pewien, ale wiem, że Pan rozmawiał ze mną o osobach, które są tam obecne i które mogą chcieć, abyśmy do nich przemówili. Ich kościoła domowego albo do ich własnej wspólnoty wiernych. Zgromadzenia, czy też w innym przypadku, jeśli jesteś pastorem, kaznodzieją lub też po prostu. Wiesz, być może młodym pastorem czy młodym duchownym, albo kimś, kto właśnie zakłada kościół. Jeśli potrzebujesz pomocy, jeśli potrzebujesz. Wiesz, jeśli chcesz, żebyśmy przedstawili jakieś przesłanie od Pana, z pewnością mogę to zrobić. Zapytam Pana, czy to jest kierunek, w którym nas prowadzi. Jednak wydaje się, że właśnie w tę stronę Pan zmierza. Więc bądźcie czujni, bracia i siostry. Mam wielką nadzieję, że uda mi się te konferencje czy spotkania, jakkolwiek je nazwiecie, na kanale, abyście sami je zobaczyli i mam nadzieję zostali przez nie pobłogosławieni. Wiecie, pozwolić duchowi swobodnie płynąć i działać, a ja modlę się, aby Pan poruszył serca wszystkich, którzy poszukują tego przesłania, albo tych, którzy o nim rozmyślali, aby zechcieli się z nami skontaktować i to jak najszybciej. Tak, i powtarzam, nie potrzebujecie mojej zgody, żeby dzielić się tymi przesłaniami. Nie potrzebujecie mojej zgody, aby je tłumaczyć na inne języki. Mamy już zespół, który z zaangażowaniem tłumaczy te przesłania na wiele rozmaitych języków na całym świecie, a to przedsięwzięcie rozwija się niezwykle pomyślnie. Jestem ogromnie dumny z naszego zespołu, który to realizuje, całą tę pracę za kulisami, który zajmuje się tymi wszystkimi przesłaniami, a Pan widzi, że to robicie. Zatem myślę, że na tym zakończę to nagranie. Niech Bóg Was błogosławi, a jak zawsze serdecznie zapraszam na nasz serwer Discord, jeśli tylko macie ochotę z nami rozmawiać i służyć. Możemy tam z Wami swobodnie porozmawiać i... Tak, napiszcie do nas maila, jeśli chcecie, jeśli macie jakieś pytania. Po prostu odezwijcie się, jeśli czujecie przynaglenie od Pana i od Ducha, by to zrobić. Proszę, po prostu to zróbcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Doceniam to i do zobaczenia w następnym filmie. Shalom.